Dzień dobry, z tej strony Netumatve, a to jest pierwszy taki premierowy odcinek Zagrajmy w Margonem. Będzie to zupełnie luźna pogrywajka. Dlaczego luźna? No dlatego, że nie będzie to od pierwszego poziomu. Dlaczego? No bo to moim zdaniem nie ma sensu. Każdy już chyba wie, no jak to mniej więcej ta droga wygląda. To już moim zdaniem nie ma sensu po prostu tego pokazywać. No więc to będzie po prostu z moich postaci tak granie. No tak, to moje postacie mają od 32 do 67 poziomu, czyli że to jest najmniej levelowa postać, bo mam tylko dwie postacie. Łowcę, 67 poziom oraz tego tancerza ostrzy, 32 poziom. Moim zdaniem obie profesje są godne polecenia i naprawdę fajne. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest Margonem, no to nie wiem, jak tutaj trafił, ale na pewno przez przypadek. Przez przypadek, tak. Na początku nagrałem z tego tancerza ostrzy, bo nie trzeba się aż tak skupiać na tym biciu z jakimiś tam kombinacjami. Tylko tutaj po prostu na automatycznej walce w większości przypadków, no bo jeszcze tutaj nie mam rozwiniętych umiejętności. Znaczy mam, ale no jak wiecie, nie mam żadnej umiejętności takiej pasywnej czy coś takiego. To polega na tym, że po prostu można jej użyć w walce. I najszybszą chyba taką umiejętnością, jaką dam właśnie umiejętność pasywną, to będzie błyskawiczny atak, tak, błyskawiczny atak. On, ten mag, nie wiem, czy by dał radę tej grupie, którą teraz będę bił, nie. Najwidoczniej nie, dlatego odszedł. Tutaj na przykład już nie robię tym, bo bym mu... Nie wiem, dlaczego nie, ale o, szyszak goblina. A więc tak, nie trzeba się aż tak bardzo skupiać na, jak to już mówiłem zresztą, robimy przy okazji misję, Werbin zaczęły nadchodzić groźne gobliny, pozbądź się ich, trzeba zrobić tak. 20 leśnych goblinów, 20 złych goblinów, 15 goblinów traperów, 10 władcy krzewów, 10 mistrzów fechtunku i 5 pancernych goblinów. Ja dopiero tego questa zacząłem, a więc nie jestem jakoś, nie zabiłem ich tutaj bardzo dużo jakoś. Ale całkiem fajnie.
Na tym pancerzu. Bardzo podobnie, powiem szczerze, jak to łowcy, unik, SA, krytyczny cios też jest ważny. Tyle, że tutaj jest trzeci cios i ma się niedystansową profesję i też się bije czasami od trucizny. W przypadku tego sztyleta bije się od trucizny. To jest zwykły atak. To jest... No dobra, sorry za cięcie, ale musiałem sprawdzić, czy wszystko się nagrywa i jeszcze <clears throat> przez przypadek mi się picie wylało, więc nie było przyjemnie. Na pewno, tak jak mówiłem, może tancerz ostrzy maksymalnie walić od trzech, w sumie to od czterech, ale tak bazowo to od trzech rodzajów ataków. Od ataku takiego no, normalnego po prostu ataku fizycznego, od ataku z broni pomocniczej, co się bardzo opłaca, oraz atak od trucizny. 55 obrażeń od trucizny dostaje tutaj, więc nie jest źle. Jeszcze trucizna co turę bije, a więc <clears throat> polepsza to sprawę jeszcze bardziej. Więc tak. Przy okazji sobie poekspimy tutaj trochę. No właśnie, to jest zły goblin, ten mak, nie bije go, to mamy wielkie szczęście. Dzięki temu, że on go nie bije. Nie wiem, czy możliwe, że zrobię coś takiego, że od pierwszego poziomu z widzami, w sensie z kimś tam na Skype'ie będę sobie rozmawiać podczas tego, jak będę z nim jednocześnie grał. Tutaj mamy pancernego goblina, to się dobrze składa, że jest solo. O, już ktoś go bije. No więc już nie jest solo. No i tu wszystkich już wybijają, więc nie jest fajnie. Ciężko jest tutaj expić na tej porze o 18, to jest taka godzina szczytu tutaj. Jakbym tutaj przyszedł sobie w nocy, no to by tutaj nikogo nie było. Ale no też pójdę w nocy, ale nie wiem, już mam tylko 191 wyczerpania. Jakby ktoś nie wiedział, po co jest wyczerpanie, no to to jest mniej więcej coś takiego, że jedno wyczerpanie to jest jedna minuta, ponieważ jedna godzina to jest 60 minut, a dostajemy 360 minut na dzień, czyli 6 godzin, a tutaj nawet piszę limit 6 godzin na dzień. Można to kupić oczywiście za smocze łzy u Jarena w Witan, ale no nie wiem, po prostu jakoś no w sumie można, to się nawet opłaca, no ale nie każdy wykorzystuje. Ja na przykład często ostatnio wykorzystywałem i już miałem zamiar sobie kupić, ale ostatnimi dniami jakoś tak mi zostaje tego 60, może ten 20 i potem to już po prostu mi się nie chce grać, prawda?
Mam możliwe, że będę nagrywał z tą osobą, Karaketa, to z nią biłem Kotołaka, jeszcze z profesjonalistą, bo też będę możliwe, że nagrywał, i z Gandalf Mały, chociaż on to jest najmniej możliwe, to bardzo oraz to jeszcze chyba bardziej nawet. On jest całkiem spoko, tak samo on, no i on. Z nim to bardziej na czacie niż na Skype'ie. I ona ma same Hera, a on Deda na Zulusach. Wiem, że to nie jest żaden dedacz, bo 50 poziom to nie jest żaden wyczyn, ale... No ale... No po prostu deda, bo nie było żadnego wyższego poziomu. To mógł sobie troszeczkę mógł sobie powydedać, może chciał swoją inną postacią przyjść, czy coś takiego. Tutaj się zrespili Władca Krzewów i Goblin Trapper. A tak a propos tych materiałów, no to nie będą one jakiejś wybitnej, wielkiej długości, długiej raczej długości, to trochę nie ma sensu. Będą tak około 15 minut. Oczywiście będą jakieś super partie tam pół godziny, jakieś godzinne specjale, ale no niczego innego takiego dłuższego to raczej nie będzie. Max chyba godzinny specjal, bo z moim internetem to by się przesyłało no kilka dni, a jakbym coś jeszcze sprawdzał, to by się jeszcze dłużej przesyłało, a ja nie chcę, żeby się tak długo przesyłało. Naciśnij X. Co daje X? Nie wiem. A, bo chyba chodzi mu o tutaj, że te miecze. <clears throat> Jak ktoś by grał na Zemynie, bo ten łowca, ten tancerz ostrzy jest na Zemynie. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Tamten tancerz ostrzy, dobrze powiedziałem? Chyba tak. A tamten łowca, 67 poziom. Już dawno na nim nie grałem, ponieważ strasznie mnie ta Zemyna pochłonęła. A, korzystam z dwóch z dodatków kilku. Tutaj pokażę wam. Widoczne HP i exp to jest, że tutaj. Moim zdaniem jest to lepsze od procentownika, ponieważ widzicie, ile macie dokładnie co do jednego życia. A procentownik jest, no niby też w miarę dokładnie to zaokrągla, ale to moim zdaniem jest lepsze. Margo Pogromca V3 16. Jest to ta mapka, która pokazuje... Tutaj możecie config i na takie kolory pokazują. No i tutaj możecie sobie zamieniać. No i właśnie tutaj częstotliwość i dalej już nie widzicie. No, ale tak.
Jeszcze mam automatycznie zbieranie lotu plus filtr. To jest takie coś wygląda. To macie w rogu którymś. W tym rogu albo w tym rogu. Nie wiem dokładnie. I tutaj wybieracie po ile powyżej złota i czy ma automatycznie to brać. To się przydaje, jeżeli na przykład uzgodniliście z kolegą, nie, jeżeli uzgodniliście tak z kolegą. Kto pierwszy, kto weźmie, to weźmie. No to weźcie autozamykanie powyżej jednego złota, to się przydaje na ekspienie. Klikacie, jeżeli nic dobrego, w ogóle ani jedna rzecz z tych dobrych mobów nie, z tych mobów nie wypada, to klikacie 999999, no i na max dziewiątek, auto zamykanie i po prostu wam będzie fajnie tutaj nie łapać tych. No to to wygląda tak, ja to sobie do rogu przeciągnę. Jeszcze mam zbieranie automat, no to i minutnik. To wygląda tak, chociaż to nie dokładnie wygląda tak. Ponieważ normalnie tutaj pisze mi minutnik by ziomku. A tak to wygląda tak, że jak zabijemy jakąś elitę, to pokazuje nam, za ile się zrespi ona. Tutaj pancerny goblin za 50 sekund. No więc ja też sobie przyciągnę. Tu oryginalnie jest napis minutnik 2 v2.6 by ziomku i to są 5 rzeczy, które używam. Czasami wywalam automatyczne zbieranie lotu plus filtr, bo to sobie potem szybko instaluję, jak idę na jakoś ten, bo spowalnia trochę. Nie aż tak dużo, ale no, czasami te Margo Extend naprawdę tak spowalnia, że nie wiem. No to ja już będę powoli kończył. No i